Jestem wściekły. Jestem naprawdę wściekły. Trochę się tu zmieniło, prawda? I zaraz wam wytłumaczę dlaczego. Sprawa jest taka, że materiał na odcinek czwarty, który miał być wstawiony teraz, zamiast tego odcinka, poszedł się, lekko mówiąc, walić. Nie ma go. Nie dało się go w żaden sposób odzyskać. Wszystkie dane zostały stracone i właściwie nie mogę nic z tym więcej zrobić. Myślę, że najłatwiejszym sposobem, żeby to wszystko ogarnąć, będzie po prostu oprowadzenie was. Powiem wam, co zrobiłem podczas tego odcinka, który miał być czwartym. Te, teraz to jest pewnie odcinek piąty, więc no. Więc nie będę dalej się użalał nad sobą, po prostu was oprowadzę, co, co zrobiłem. No i mam nadzieję, że, że już będziemy wtedy mogli wrócić do, do normalnych odcinków. Pierwszą rzeczą, którą trzeba pokazać, jest to. I jest to Villager Breeder. Tutaj mamy wieśniaków, który ich naprodukował. Tam są, tam są wieśniaki, które, które ich produkują. O. Teraz kolejną rzeczą jest, jest Villager Trading Hall, bo z Villager Breedera brałem sobie wieśniaków i przyprowadziłem ich wszystkich tutaj. Zaraz wam pokażę, jakie rzeczy sprzedają. Takie o, ten kupuje żelazo, takie o. Tutaj mamy wieśniaka farmera, takie o. O. W dodatku ten troszkę, troszkę nam podwyższył cenę. No więc w każdym razie od tych wieśniaków y, udało mi się zdobyć te wszystkie narzędzia, które tutaj widzicie. Y, I zenchantowałem sobie też trochę rzeczy. Y, zbroję mamy taką, Prot cztery, Prot trzy Thorns dwa, Prot trzy i Prot trzy Depth Strider trzy. Dla, dlatego widzieliście, że w wodzie tak dziwnie się poruszam szybko. <laughs> Jeśli chodzi o narzędzia, to miecz jest taki sam jak wtedy. Mam kilof z Silk Touchem i dobry z fortuną. Siekiery nie enchantowałem, na łopatę weszły mi takie enchanty. Zebrałem sobie też dodatkowe żelazo z naszej farmy. Zdobyliśmy też trochę szmaragdów i poszliśmy też chwilę kopać, więc mamy więcej diamentów. Zrobiliśmy sobie też parę weaknessów, parę złotych jabłek, tutaj mamy jakieś zapasowe. Zgodnie z sugestią widza zmieniłem bloki cegieł na bloki siana i od razu, i od razu chcę Ci podziękować za tą świetną sugestię, bo, bo naprawdę mi się to podoba. I, i ostatnim tym, i ostatnią rzeczą, którą tu dodałem, no, no to jest oczywiście nasz zombie. Nie ma żadnego name taga, bo, bo mnie nie stać na name tagi, <laughs> ale dałem mu miecz stary z sharpnessem jeden. Wziął też, Wziął też kaskę, ale to tak zupełnie przypadkowo. No, więc mam nadzieję, że wszystko jest już w miarę jasne, co tu się działo. Więc teraz czas zacząć odcinek. Cześć wszystkim i witajcie w kolejnym odcinku z serii Minecraft Hardcore. W tym odcinku będziemy iść na smoka. Mówię to teraz już bez żadnych żartów, zupełnie na serio. W tym odcinku idziemy na smoka. Ale żeby to zrobić, najpierw trzeba zdobyć troszkę yy, pereł. Bo z tego co wiem, mamy około sześć, a potrzeba nam dziewięciu. Zaraz zobaczę, czy dobrze, czy dobrze mówię. Nie, mamy pięć pereł. To musimy zdobyć jeszcze cztery. Ja może wam pokażę jakiś taki montaż z tych, co dropią perły. <laughs> Myślę, że to fajnie będzie wyglądało. Niestety pierwszy nie dropnął. Znowu nie dropnął. Huh. No co to jest? O co tu chodzi? Dostałem zero pereł z pięciu endermanów. No, nareszcie. Pierwsza perła. O, dziękuję. Druga perła. Dziękuję bardzo. Trzy perły. O. I chyba nie dropnąłeś, nie? Bardzo dziękuję. No dobrze, mamy już cztery perły. Potrzebujemy tylko... Tylko jednej. Nie, zaraz. Mieliśmy pięć pereł tam, prawda? To, to mamy wszystkie perły. Powiem wam, że może chciałbym jeszcze jedną perłę, żeby móc się w razie czego wyratować właśnie w ten sposób, bo nie chcę próbować walić wiadra. O, przepięknie, dropnął nam perłę. Weźmy łóżka. Weźmy oczy. Ustawimy sobie łóżka w ten sposób, żeby móc je łatwo wziąć. Jakbyśmy nie dobili smoka tymi łóżkami, to, to wtedy zabijemy go normalnie. Nie ma z tym problemu. Czas iść na smoka. I to jest to. Wszystko albo nic. Portal do endu jest otwarty. <laughs> Powiem wam, że jest to bardzo przerażające. Czas to zrobić, nie ma co przedłużać. Dobra, zbijamy najpierw klatki. No, come on. O. No, nie patrzeć na endermany.
Dobra, na razie wszystko idzie zgodnie z planem. Bardzo dobrze. Dobra, zniknął. Zniknął ten. O. Nie chciałbym dostać od tego. Dobra. Jeszcze ten kryształ. I możemy chyba bić smoka. Możemy bić smoka. Tam jeszcze mamy kryształ. To bez sensu bijemy smoka. Nie mamy już strzałki. Więc chyba najlepiej będzie wejść wodą. O, smok zszedł. Nie. Dobra, koniec. Chyba nie ma żadnych kryształów. Tak mi się wydaje, że raczej nie. I rzeczywiście tak było. Ostatni kryształ musiał zostać trafiony przez jedną ze strzał. Dobra? Nie, nie, nie. Smok jest zdecydowanie za blisko. Smok jest zdecydowanie za blisko. Trzeba będzie... Trzeba będzie do niego podejść i zrobić tak.
Dobra. Smok jest zdecydowanie za blisko i by mnie po prostu zmiótł z powierzchni ziemi, gdybym tam podszedł. Szkoda. Ale nie mogłem teraz one-cyclować, bo, bo bym się zabił po prostu. Kiedy smok jest tak nisko, to bardzo ciężko jest to zrobić. Więc, więc po prostu wolałem nie ryzykować, bo pamiętajcie, że to jest, o właśnie, świat hardcore. No i po, poszedł przepiękny one cycle. Yy, pięć łóżek, czy tam sześć. No i pokonaliśmy smoka. Nie chcę tutaj wchodzić, chcę zebrać expa. I po smoku. Yy, powiem wam, że jestem bardzo zadowolony, że udało mi się tą metodą dokończyć smoka. Pierwsze łóżko było nieczyste, bo chciałem się upewnić, że smok jest wystarczająco wysoko. Ja myślę, że następne już w miarę spoko, spoko działały. I to by było na tyle, jeśli chodzi o walkę ze smokiem. Hop! O, zobaczcie, gdzie wylądowaliśmy. O. Środek naszego świata. W ogóle jakbyście się pytali, który mamy dzień. Dzień siedemdziesiąty piąty. No i smok jest pokonany. Myślę, że, że to jest bardzo fajnie. Żelazo przy okazji też zagarniemy. Ale teraz, skoro mamy tyle expa, to chyba czas pójść i poenchantować trochę rzeczy. Bane of Arthropods na mieczu i Blast Prot na tym. Fortuna jest na kilofie, więc enchant po prostu skipniemy. Depth Strider trzy, nie. Unbreaking trzy, może. Fortuna, mm-mm. Nie chcemy fortuny. Chcemy kilof yy, lepszy. Wow, ho, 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 ho. Taki miecz. Taki miecz to już jest coś. Po połączeniu może być yy, najlepszy miecz. Jak dodamy do tego Sharp cztery i Looting trzy, yy, to wtedy będzie super. Looting trzy. Sharp cztery, Looting trzy. To jak teraz te dwa połączymy, to będziemy mieli super miecz. Więc chodźmy od razu sobie je połączyć. Później wrzucimy mending, jak będziemy mieli. O, czy my nie mamy kowadła? No tak. <laughs> To jest dość śmieszne, biorąc pod uwagę, ile mamy żelaza. Więc od razu sobie skraftuję parę kowadeł.
Oh. Łączyć miecze będziemy dopiero na końcu, jak już wszystko sobie poenchantujemy. Kill off najlepiej na Silk Touch. F I cztery Unbreaking trzy, dobra podstawa. F I trzy nie chcę. Feather Falling cztery, super. I Unbreaking, bardzo ładne buty. F I cztery Unbreaking trzy to teraz zobaczymy co na kill off. F I cztery zobaczymy. Kolejny Unbreaking trzy. To są takie kill-offy bardzo bazowe, ale trzeba dać do, do nich Silk Touch. Jeden z nich możemy połączyć z naszym fortunowym. Wtedy będziemy mieli najlepszy z fortuną. E, miecze super. Łuk. Łuk jeszcze chciałem zenchantować. Power cztery zawsze. Power cztery Flame, bardzo dobry łuk. Unbreaking trzy zobaczymy. Power cztery Unbreaking trzy, no to już mamy porządny łuk. Więc teraz zaczniemy łączyć. To jest dziewięć, to jest jedenaście, więc super, mamy porządny łuk. Mm. Połączymy też te dwa. Oczywiście za, za jak najtaniej. I, i to było na tyle. Zenchantowaliśmy sobie bardzo mocny łuk, bardzo mocny miecz i buty na Feather Falling. No i takie dwa podstawowe kilofy. Jestem z tego bardzo zadowolony, powiem wam szczerze. Infinity nie wiem, czy, czy jest aż tak potrzebne na łuku. Wolałbym mieć z mendingiem i nie musieć później enchantować i craftować nowych łuków. Będziecie mnie pewnie bardzo... być bardzo wkurzeni za to pewnie, bo, bo założcie, że większość z was, że większość z was woli Infinity od mendingu na łuku. Ale no powiem szczerze, lubię Infinity, ale jak, jak już mamy jakieś spokojne źródło tych strzał, to właściwie staje się trochę niepotrzebne. Myślę, że mending na łuku jest lepszy, bo po prostu zapewnia taką trwałość. Ja lubię w narzędziach i broniach, jak są takie bardziej trwałe. To znaczy, że nie będziecie musieli sobie craftować nowej broni po iluś tam użyciach, tylko po prostu macie jedną broń i tą bronią czy narzędziem możecie się posługiwać do końca. Właśnie dlatego teraz zrobiłem sobie wieśniaka z mendingiem. Ale się rozgadałem. Teraz mamy przygotowanych stanowiska na wieśniaków. Pierwszy wieśniak to będzie oczywiście mending, więc to sobie zaraz zrobimy. No dobrze, zobaczmy teraz, czy nasz wieśniak zajmie swoje miejsce, czy będzie się włóczył. O, zajmie swoje miejsce, super. Czy to jest jakiś żart? <laughs> Widzieliście to? Dobra, trzeba go szybko zablokować. To się nazywa szczęście. E, skąd ty tu się wziąłeś? Aha, pewnie za dużo ich było i wypadł tam. Już teraz... <laughs> Już teraz o, zawsze będziesz sprzedawał mending i to się nie zmieni. Więc teraz czas go przetransformować. Dobra, zobaczymy, jak szybko zombie podejdzie do naszego wieśniaka. Super.
Bardzo ładnie. Od razu tutaj go z weaknessa potraktujemy i ze złotego jabłka. Warto by zrobić więcej złotych jabłek, jeśli by tylko można. O, chyba nas nie stać. Ha. Sprawdzimy sobie tu kolejnego wieśniaka. No, chodź tam, szybciej. O, super, właśnie tak. Dobra, trzeba ci troszkę poprzekabacać, żebyś dał nam Thornsy trzy. O wow, to jest rzadki enchant. Tego wieśniaka sobie zachowam, yy, tylko ze względu na to, że, że ten enchant jest tak rzadki. Zresztą Thornsy trzy posłużą nam do zrobienia fajnej zbroi z Thornsami. Takiej zbroi bitewnej, powiedzmy. <laughs> Mending za jeden, bardzo uprzejmie. Nie, nie dał nam zniżki, bo jeszcze nie, nie dyskutowali o tym. Ale mending sobie z chęcią kupię. Tu, tu wrzucimy mending. Tu wrzucimy Thornsy trzy. Tu będzie unbreaking. Tu jakiś Prot cztery, coś takiego. Może. Może jakieś E F I. No, co, coś, co się fajnego trafi. O, proszę bardzo. I mamy Thornsy trzy za bardzo śmieszną cenę. pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Thornsów trzy to już nam starczy, bo <laughs> aż tyle nam nie potrzeba. No. Chciałem dać mending na mieczu. Na kilofie, który połączę z tym. I na łuku. Dobra, może z łukiem poczekam. Z łukiem poczekam. Super, tylko trzy. <laughs> Zobaczymy, to jest trzynaście, to jest dwadzieścia trzy, no to trzynaście wygrywa. Po czym trzy. No i mending. Super. To są wszystko jedno enchantowe, więc powinno być bardzo tanie. Super, mamy wszędzie mending na zbroi, więc nasza zbroja nie będzie się psuła. Więc to było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Więc jeśli Ci się podobało, to koniecznie zostaw łapkę w górę. Zachęcam również do subskrypcji, żebyś wiedział, kiedy będzie kolejny odcinek, bo w nim pójdziemy sobie z powrotem do endu, zdobędziemy elytrę i zaczniemy pracę nad, no, pewnym bardzo fajnym projektem. Więc koniecznie tego nie przegap. A ja się z wami na razie żegnam. Cześć!